Tutaj Kira Craft. Dzisiaj chcę Wam nagrać filmik na temat ustawień drukarki epson ecotank na prośbę kilku osób, ponieważ jakby nie mogą doszukać się ustawień tej, tej drukarki, dlatego chciałam Wam pokazać. Na początek może powiem Wam, że ja korzystam z drukarki epson ecotank fotograficznej L osiemdziesiąt pięćdziesiąt, zarówno jak i z drukarki L jeden osiemdziesiąt pięćdziesiąt. To są dwie drukarki fotograficzne, jedna formatu A cztery, druga A trzy, no i z laptopa z systemem Windows jedenaście. Jeżeli ktoś ma system nawet ten Windows dziesięć, to się nie przejmuje, ustawienia trochę mogą się różnić, bo nie będą w, takie było w drugim, będą tylko w pierwszym, ale zaraz Wam wszystko pokażę. Ja wybrałam sobie dzisiaj jakieś tam swoje randomowe papierki, które kiedyś, kiedyś stworzyłam, żeby Wam pokazać. I już pokazuję, dlaczego większość z Was pewnie nie może znaleźć tych ustawień. Ponieważ klikając lewym przyciskiem myszy na dany papier, macie tutaj podstawowe ustawienia, znaczy podstawowe, po prostu wyświetla Wam się papier. Przy opcji drukowania tak naprawdę ustawienia są bardzo podstawowe, nawet jak weźmiemy więcej ustawień, niewiele nam to zmienia. Ja zawsze wchodzę z prawego przycisku myszy, pokaż więcej opcji i drukuj. I tutaj wtedy nam się bardzo ładnie pojawia troszeczkę więcej opcji. I wtedy, jeżeli ja mam e, mm, papier fotograficzny, to ustawiam sobie po prostu jakoś wysoko. Jeżeli chcę drukować na zwykłym papierze, ustawiam sobie ustawienia tak zwane niestandardowe i na tym będę bazować. Żeby ustawić sobie te ustawienia niestandardowe samodzielnie, wchodzimy sobie tutaj w opcje, właściwości drukarki i tutaj już pojawia nam się pełny, pełny taki panel ustawień naszej drukareczki. Ja mam tutaj zapisane swoje takie ulubione jako moje, które używam i z nich najczęściej korzystam. E, tu macie ustawienia podajnika papieru, czyli drukarki. Jaki podajnik z obramowaniem czy bez, czyli coś, co wiele osób właśnie prosi, że nie może sobie z tym poradzić, więc po prostu klikamy sobie, żeby było bez obramowania, to musi być tutaj zaznaczony ptaszek i wtedy będzie bez obramowania. Przechodzimy sobie tutaj w więcej opcji. Możemy sobie zrobić obraz lustrzany, czyli odbić obraz na drugą stronę. Nas interesują ustawienia niestandardowe. Zazwyczaj jest zaznaczone tutaj automatyczny. My zostawiam, zostawiamy sobie niestandardowy, zaawansowane ustawienia. No i tu się pojawia takie coś. Ale mm, Photo Enhance, jakby nas interesuje kontrola kolorów. My chcemy zarządzać tymi kolorami naszymi.
Na pełnych ustawieniach. No i tutaj ja sobie ustawiam jasność zazwyczaj jakieś minus dziesięć, kontrast na minus osiem. Tu wszystko widzicie, co się dzieje z obrazem. Nasycenie dwanaście i gęstość osiem. To ja teraz takie przykładowe sobie wzięłam ustawienia do drukarki. Tutaj jeszcze możemy sobie poruszać po tym panelu. To jest mm, tak jakby wykres, po którym się poruszamy, czyli układ współrzędnych i tutaj nam się zmienia. Widzicie, w zależności od tego, jakie papiery chcę. Czy chcę, żeby były bardziej w niebieskim tonie, bardziej w różowym, bardziej w czerwonym. Jeżeli mam jakieś czerwone papiery, może chcę, żeby one były intensywnie czerwone, więc daję na czerwony. A jeżeli nie, no to stawiam sobie na środeczku, na ustawieniach zero zero i wystarczy mnie to, co jest tutaj. Klikam sobie OK. Tutaj też OK, to się wszystko pięknie zapisało. Tutaj przeskakujemy na te ustawienia niestandardowe, które sobie zapisaliśmy. Ja sobie jeszcze je sprawdzę. Właściwości drukarki. Więcej opcji, zaawansowane. Wszystko się zapisało pięknie. OK, OK. Drukuj. Tylko tymi ustawieniami teraz musicie się pobawić, bo każdy te ustawienia może poczuwać inaczej. Pod swoją drukarkę, pod rodzaj papieru, jaki kupujecie, bo rodzaj papieru ma tutaj też duże znaczenie, marka, producent tego papieru. Więc tutaj warto się pobawić. Na początek zużyjecie trochę tych karteczek na dopasowanie swoich ulubionych ustawień. Można też te ustawienia zapisać i ja już pokażę jak. Mm. Drukuj. A gdzie ty jesteś? Pokaż więcej opcji. Drukuj. Opcje, właściwości drukarki. Więcej opcji. Niestandardowe, zaawansowane. Tutaj sobie poustawiałam wszystko i robię sobie dodaj lub usuń ustawienia wstępne. Nadaję sobie im nazwę i zamknij. Czyli teraz sobie ustawiam jakieś, nadaję sobie im ikonę i robię zamknij. I one się mi tutaj zaraz pojawią. Um, Ach, przepraszam, nie zamknij, zapisz. I już się tutaj pojawiły, mam dodatkowe ustawienia, zamknij i mogę sobie z nich korzystać dowolnie, czyli ustawiam sobie na przykład, nie wiem, napiszę sobie papiery do niebieskich, na przykład tutaj na przykład do czerwonych. Um, jakie tam sobie ustawienia zażyczę, tam sobie ustawiam. No i te niestandardowe wtedy sobie tutaj wiszą. Więc warto zwracać na to uwagę. Na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że pomogłam. Pobawcie się tymi ustawieniami. Co, powodzenia. Dajcie znać w komentarzach, czy to coś pomogło. Do usłyszenia na kanale. Pa, pa!